Oraz wszystkich zaproszonych gości, przede wszystkim pana Włodzimierza Reznera, naszego seniora i wolontariusza, który w dniu dzisiejszym przeczyta przepiękną bajkę, ale o tym opowiem Wam później, a jest dziadkiem dwóch naszych wychowanków. Witam pana bardzo serdecznie.
Przede wszystkim pracą w radiu i czasem zdarza mi się, że też wystąpię w telewizji i jestem sprawozdawcą i komentatorem sportowym. Opowiadam o różnych zawodach. Mój wnuczek Antoś to nawet był ze mną na wyścigach kolarskich, gdzie kolarze ścigają się, a ja opowiadam, z jakim to wielkim wysiłkiem pokonują dziesiątki kilometrów. Dziewczynce z zapałkami. Niektórzy może z was znają tą bajkę.
Ja. Ja. Ja znam. Ja, ja też.
No to
Ja.
jeszcze raz posłuchacie, dobrze? Zgoda? To posłuchajcie i wyobraźcie sobie. Było mroźno. Padał śnieg. Zwolna zapadała ciemność.